Zastanówmy się na moment, co to właściwie znaczy być inteligentnym.
Hmm.
Jak tak pomyślę, to pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to, wiesz, testy I Q, jakieś zdolności matematyczne.
Ktoś, kto zna mnóstwo trudnych słów.
Dokładnie. Przez lata nauka, szkoła, wszystko utwierdzało nas w przekonaniu, że inteligencja to jest jakaś jedna, ogólna zdolność, taka, mm, którą można zmierzyć i wszystkich uszeregować.
I właśnie ten, tę tezę o jednym tak zwanym czynniku G radykalnie zakwestionował HowardGardner, psycholog z Harvardu.
Tak.
Jego propozycja była, no, rewolucyjna. Stwierdził, że ludzki umysł to nie jest jeden centralny komputer, raczej zbiór kilku, a może nawet więcej, względnie niezależnych komputerów, takich modułów, z których każdy działa według własnych zasad.
A co? I dzisiaj właśnie chcemy dogłębnie przeanalizować tę ideę, teorię inteligencji wielorakich. Przyjrzymy się, czym są te różne inteligencje, jak się przejawiają i, co chyba najważniejsze, co to wszystko oznacza dla naszego rozumienia ludzkiego potencjału.
Tak, i myślę, że na start kluczowa jest sama definicja Gardnera, bo dla niego inteligencja to nie jest coś abstrakcyjnego.
Okej.
To jest, cytuję, biopsychologiczny potencjał do przetwarzania informacji w celu rozwiązywania problemów lub tworzenia produktów cenionych w danej kulturze.
Chwila, czyli to cenionych w danej kulturze jest ważne.
I jest absolutnie kluczowe. To oznacza, że inteligencja nie istnieje w próżni. Jest zawsze osadzona w jakimś kontekście, w realnym świecie.
Dobrze, to rozpakujmy to po kolei. Może zacznijmy od tych dwóch inteligencji, które są, że tak powiem, gwiazdami w tradycyjnej edukacji.
Tych najbardziej oczywistych.
Tak, mam na myśli inteligencję lingwistyczną i logiczno-matematyczną. Ta pierwsza, językowa, to chyba coś więcej niż tylko bogate słownictwo, prawda?
Zdecydowanie. To jest wrażliwość na znaczenia słów, na ich kolejność, na dźwięki, na rytm. Gardner mówi, że jej najwyższą formę reprezentuje poeta.
Poeta?
Tak, bo poeta z niezwykłą precyzją dobiera słowa i bada ich, powiedzmy, muzyczne interakcje.
A od strony biologicznej, gdzie to siedzi w mózgu?
To jest akurat dość dobrze zlokalizowane, ściśle wiąże się z lewą półkulą mózgu, a w szczególności z dwoma kluczowymi obszarami. Ośrodkiem Broca, który odpowiada za produkcję mowy,
I ośrodkiem Wernickiego.
dokładnie, który odpowiada za jej rozumienie. Uszkodzenie tych obszarów prowadzi do bardzo, bardzo specyficznych zaburzeń językowych.
Okej. A ta druga z pary, logiczno-matematyczna? Co ciekawe, mówisz, że jej korzenie tkwią w czymś bardzo fizycznym.
Tak.
To jest fascynujące. Ona wywodzi się z kontaktu z przedmiotami, z ich porządkowania, liczenia.
Czyli to nie jest tak, że ktoś się po prostu rodzi matematykiem.
Absolutnie nie. To wszystko zaczyna się od bardzo konkretnych fizycznych działań. Dopiero z czasem y, ewoluuje to w kierunku operowania na czystych abstrakcjach i prowadzenia długich, skomplikowanych ciągów rozumowania.
Wzorem są tu pewnie matematycy i naukowcy.
Tak, ci, którzy poszukują wzorców i zasad, które wyjaśniają rzeczywistość. A co do mózgu, to jej podłoże neurologiczne wydaje się bardziej mm, rozproszone.
Czyli nie ma jednego ośrodka matematyki.
A raczej nie. Dlatego uszkodzenia mózgu rzadziej prowadzą do całkowitej utraty tej zdolności, chociaż na przykład urazy płata ciemieniowego mogą upośledzać konkretne umiejętności, jak choćby obliczenia.
Dobrze, mamy słowa i liczby. Ale teraz przejdźmy do tych obszarów, które często niesłusznie określa się mianem talentów.
A nie inteligencji.
Tak, na przykład inteligencja muzyczna. To jest zdolność do rozróżniania wysokości dźwięków, rytmu, barwy.
A jej uosobieniem jest kompozytor. Ktoś, kto w umyśle nieustannie operuje tonami i całymi strukturami muzycznymi.
I tu jest to fascynujące połączenie z emocjami.
Tak, muzyka pozwala uchwycić i komunikować formy uczuć bez użycia języka. Czasem trafia głębiej niż słowa.
A jak to wygląda biologicznie?
Zdolności muzyczne są lokalizowane głównie w prawej półkuli. Ale, co ciekawe, u osób z wykształceniem muzycznym obserwuje się zaangażowanie również lewej półkuli.
Czyli trening może reorganizować pracę mózgu.
Dokładnie tak. To świetny dowód na plastyczność mózgu.
Kolejna na liście to inteligencja przestrzenna. To zdolność do, no wiesz, trafnego postrzegania świata wizualnego.
Ale też do mentalnego transformowania tych spostrzeżeń.
Przychodzą mi na myśl nawigatorzy z wysp Puluwat, o których czytałem. Oni bez map potrafią żeglować po oceanie.
Niesamowity przykład. Albo szachiści, którzy przewidują ruchy, czy rzeźbiarze, a nawet fizycy teoretycy, którzy operują obrazami w myślach.
Hmm. Gdzie to się dzieje? Też prawa półkula.
Znowu kluczową rolę odgrywa prawa półkula, a konkretnie jej tylne regiony, zwłaszcza płat ciemieniowy. Tam mózg przetwarza informacje o relacjach przestrzennych.
I wreszcie dochodzimy do czegoś, co dla wielu może być najbardziej zaskakujące. Inteligencja cielesno-kinestetyczna.
Myślenie ciałem.
Właśnie, myślimy. Tancerz, sportowiec, ale też chirurg, rzemieślnik.
Tak, to jest zdolność używania własnego ciała w wysoce zróżnicowany i precyzyjny sposób, zarówno w celach ekspresyjnych, jak i praktycznych.
A więc nie chodzi o samą siłę, tylko o kontrolę.
O mistrzowską kontrolę. To też jest biegłość w manipulowaniu przedmiotami, dlatego chirurg czy rzemieślnik idealnie tu pasują.
Rozumiem. A za to odpowiada cała sieć w mózgu, tak?
Bardzo skomplikowana sieć.
Kora motorowa, wzgórze, zwoje podstawy, móżdżek – to wszystko razem koordynuje każdy, nawet najdrobniejszy ruch.
Dobrze. Rozłożyliśmy na czynniki pierwsze zdolności związane ze słowami, liczbami, sztuką i ciałem. A co z rozumieniem siebie i innych?
I tu Gardner wprowadza inteligencje personalne.
Dwie, prawda?
Dokładnie. Wyróżnia dwie, które wzajemnie na siebie oddziałują i tworzą to, co nazywamy dojrzałym poczuciem ja. Pierwsza to inteligencja intrapersonalna, skierowana do wewnątrz.
Dostęp do własnych uczuć.
Tak, dostęp do własnego życia uczuciowego. Pozwala rozróżniać emocje i używać tej wiedzy do kierowania swoim zachowaniem.
Taki wewnętrzny kompas.
Świetne określenie. A druga, interpersonalna, jest zorientowana na zewnątrz.
Czyli to jest ten radar społeczny.
Właśnie. Zdolność do zauważania i rozumienia nastrojów, temperamentów, motywacji i intencji innych ludzi.
To inteligencja liderów, nauczycieli, terapeutów.
I za integrację tych informacji wewnętrznych i zewnętrznych odpowiadają przede wszystkim płaty czołowe mózgu. One są centrum naszego życia społecznego i naszej samoświadomości.
Okej, ale mówiłaś, że ta lista nie jest zamknięta. Gardner coś jeszcze do niej dodał.
Tak, z czasem dodano inteligencję naturalistyczną.
To znaczy?
To jest zdolność do dokonywania istotnych rozróżnień w świecie przyrody, wśród roślin, zwierząt. To coś, co dla naszych przodków było absolutnie kluczowe dla przetrwania.
A dzisiaj?
Widzimy ją u biologów, ogrodników.
Szefów kuchni.
Dokładnie. Gardner wspominał też o poszlakach sugerujących istnienie inteligencji egzystencjalnej.
Inteligencja wielkich pytań.
Tak jest. Rozważał też inteligencję pedagogiczną, czyli zdolność nauczania innych. Ale inni badacze proponowali jeszcze cyfrową, duchową, nawet seksualną.
Ale to już chyba poza głównym kanonem.
Na razie tak, pozostają na marginesie.
Mamy więc całą paletę inteligencji. Ale czy to oznacza, że, no wiesz, prawnik używa tylko inteligencji językowej, a tancerz tylko cielesno-kinestetycznej?
Absolutnie nie. I to jest jedna z najważniejszych konkluzji tej teorii. W rzeczywistości poszczególne inteligencje rzadko kiedy działają w izolacji.
To jak to działa?
Prawie każda złożona rola społeczna, prawnika, lekarza, artysty, to jest amalgamat, czyli mieszanka różnych inteligencji, które ze sobą współpracują.
Aha, czyli to nie są takie oddzielne szufladki?
Zdecydowanie nie. I Gardner podkreśla też, że to nie są talenty w potocznym sensie tego słowa.
Tylko co?
To są pełnoprawne kompetencje intelektualne, które zasługują na równe traktowanie na przykład w systemie edukacji. On sam określa je jako użyteczne fikcje naukowe.
Czekaj, użyteczne fikcje. To brzmi, jakby nie istniały naprawdę.
To nie tak. Chodzi o to, że to nie są oddzielne fizyczne organy w mózgu.
To trochę jak mapa. Mapa nie jest prawdziwym terytorium.
Ale jest niewiarygodnie użytecznym narzędziem, żeby się w tym terytorium odnaleźć.
Rozumiem. To idealna analogia.
To są narzędzia pojęciowe, które pomagają opisać i zrozumieć niezwykle złożone i przenikające się procesy ludzkiego poznania. Pozwalają docenić różnorodność ludzkich umysłów.
Więc teoria inteligencji wielorakich zmienia całą perspektywę?
Zdecydowanie.
Zamiast pytać, jak inteligentna jest dana osoba, skłania nas do pytania
W jaki sposób jest inteligentna? To jest to przejście od jednowymiarowej skali do bogatego, wielowymiarowego portretu.
i to prowadzi do bardzo, ale to bardzo prowokującej myśli na koniec.
Dokładnie. Bo skoro inteligencja jest definiowana jako potencjał do tworzenia produktów cenionych w danej kulturze, to co stanie się z hierarchią inteligencji w świecie, w którym coraz więcej zadań logicznych i językowych przejmuje sztuczna inteligencja?
Tak.
Czy w przyszłości inteligencje, które dziś uważamy za mniej akademickie, jak interpersonalna czy cielesno-kinestetyczna, nie zyskają nagle na znaczeniu jako te, które pozostaną unikalnie ludzkie?